A oto Opel. Przepiękna stylistyka. Czy Amerykanie przesiądą się do takich małych samochodów? Ale już tutaj w stylu tego auta widzimy zapowiedź nowego Opla, który być może w wersji minivana wejdzie do produkcji w Gliwicach. Głośno się o tym mówiło w Detroit. A teraz uwaga. Pysk rekina. Amerykanie kochają odwoływanie się do tego potwornego zwierza. Chcą tym sposobem nadać autu drapieżny wygląd. To wersja studyjna. Mały silniczek jak na Amerykanów, cztery i dwie dziesiąte litra, dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. I ta szerokość, dwa metry. Czy dostrzegą tutaj Państwo nawiązanie do Indii?
No i ten moment obrotowy. To nie jest elastyczny bardzo silnik jak w dieslu. Niestety nie będziemy mogli tej piątki ciągnąć już z dołu bardzo. Trzeba dość często, żeby dynamikę auta uruchomić, trzeba dość często zmieniać biegi. No i ten moment taki, który nas chyba najbardziej denerwuje, że w okolicach dwa tysiące osiemset do trzech tysięcy obrotów auto wpada w wibrację i zaczyna troszeczkę buczeć w środku. Ale to, drodzy Państwo, przy tym charakterze tego samochodu są detale. Nie przyczepiajmy się zbytnio. Samochód jest skromny, jeśli chodzi o jego zewnętrzny wygląd, nie ulega współczesnym modom i przez to może być samochodem ponadczasowym. Jak sobie wspominam to stare kombi, to mi się po prostu serce uśmiecha do tego auta. Dziś, kiedy patrzę na dwudziestoletnie samochody, wydaje mi się, że ciągle są modne. To jest sztuka.